Cześć wszystkim, tu Marcin Fryncko. Dzisiaj zrobię taką krótką pogadankę. Początkowo chciałem zrobić polemikę z panem Marcinem Rolą, ale to zrobię kiedy indziej. Ale zrobię taką pogadankę bardziej o grach komputerowych. A mianowicie, dlaczego lubię dodatki do gier. Bo wiecie, to jest tak, że część ludzi na te dodatki narzeka, nie, że są krótkie, że twórcy odcinają na nich kupony, że wydają na przykład niedokończone gry, żeby później je łatać tymi dodatkami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No może część z tych zarzutów pod adresem dodatków to jest prawda, że bo często te dodatki, one są faktycznie krótkie, często mają mało zawartości, ale też są i dodatki zrobione fajnie, nie? Też są dodatki, które dają nowe zadania, nowe misje w grach. Też na przykład dodają na jakieś nowe mechaniki, bronie czy tam inne rzeczy. No i to jest fajne, nie? Bo jeżeli lubimy daną grę, na przykład ktoś lubi na przykład, nie wiem, Fallouta 4, nie? Czy tam któreś Elder Scrollsy, czy tam inną jakąś grę, no to spędzenie dodatkowych tam 10 czy tam 20 godzin przy gierce, no to to jest fajna sprawa, nie? To jest po prostu rzecz bardzo fajna taka. Jeżeli się lubi, człowiek lubi dany tytuł, no to po prostu się przy nim nie nudzi, nie? Chce też poznać trochę tą historię dalej, co było, co tam twórcy wymyślili, chce postrzelać sobie z nowych broni i tak dalej, pokorzystać z nowych opcji dodanych do gry, których wcześniej nie było. No i to jest fajne. Sama idea tych dodatków, żeby po wydaniu jakiejś gry nie zaczynać od razu nowej części, tylko tam porozwijać tą, którą się stworzyło, no to uważam za rzecz bardzo fajną, nie? Bo to jest i wygodne z punktu widzenia moim zdaniem odbiorcy, jak i twórcy, nie? Bo wiadomo, nowa część na przykład kultowej gry, czy ten, no to wiadomo, że ona musi mieć coś nowego, nie? Musi mieć nową technologię, dużo lepszą grafikę, dużo lepszą inteligencję przeciwników i tak dalej. Musi po prostu rozwijać jakby tą formułę daleko dalej niż zwykły dodatek taki, nie? No i to z punktu widzenia twórcy, jakby mieli na przykład co 3 lata robić zupełnie nową część, na przykład jakiejś gry tam sandboxowej czy jakiś, no to jest po prostu bez sensu, nie? Że lepiej jest zrobić po prostu jakiś tam dodatek, po prostu nowe misje, przygotować nowe lokacje, niż robić po prostu wszystko całkowicie od nowa, nie? To też właśnie działa w drugą stronę, że dla nas graczy, no to po prostu jest to jeszcze więcej czasu do spędzenia w danej grze, nie? Którą lubimy i to nikomu nie powinno przeszkadzać, nie? Jak ktoś nie lubi danej gry, no to i tak tych dodatków nie kupi, nie? Jeżeli ktoś ma nawet taką awersję, że no lubi dany tytuł, ale dodatków to nie, no bo to zdzierają, no to też nikt nie każe ich kupować, nie? One są po prostu zrobione dla fanów danego tytułu i ten. Mi na przykład przeszkadza to na przykład jak w multiplayerowych strzelankach typu Call of Duty, czy tam Battlefield, czy Titanfall, że do nich nie wychodzą żadne dodatki fabularne, nie? Rozszerzenia. Większość tych rozszerzeń to są dodatki tylko do multi, nawet teraz to się do gier takich bardziej singlowych już zaczęło wkradać, nie? Że do nowego GTA, czy tam Red Dead Redemption, no to te dodatki, no to one są w większości do multiplayera, nie? Raczej mało jest tam zawartości do grania w singlu i to trochę mi osobiście to przeszkadza, bo ja bym na przykład chętnie bym zobaczył jakiś dodatek fabularny do GTA, czy tam do Red Deada, czy tam do innych gier, nie? Czy tam nawet do kodów nowych, czy Battlefieldów, czy Titanfallów. Tak jak kiedyś było, nie? Że do Fira tam wychodziły zawsze 3 dodatki, nie? <clears throat> Czy tam 2. To tylko kaszelek od gardła, nie? Suche gardło od ogrzewania, to nie jest żadne choróbsko, nie? Czy coś innego takiego. Także się kaszelkiem moim nie przejmujcie i ten.
Tak, no, także fajnie by było, jakby właśnie nawet do tych multiplayerowych wychodziły jakieś rozszerzenia takie fabularne, nawet i krótkie nam na 10 godzin, nie? Na szczęście jeszcze do RPG-ów wychodzą, do strategii to jeszcze tam coś jest, nie? Czy do sandboxów jakichś niektórych. Ja do dodatków nic nie mam, szczerze powiedziawszy. Ja lubię sięgać. Ostatnio nawet sobie wziąłem i Season Passa kupiłem na tym, na PS Store i teraz mucę Fallouta 4 znowu i tam zacząłem od Far Harbora, nie? Później zobaczę jeszcze, co tam znajdę, nie? Bo całkiem spore te dodatki są, także będę się długo przy nich bawić, nie? Nie wiem, czy będę robić z nich jakieś materiały na YouTube'a, czy ten. Ogólnie ja dodatki do gier lubię. Jak lubię daną część gry, czy daną grę, to dobrym dodatkiem fabularnym, z nowymi misjami, z nowymi brońmi, potworkami, to nie pogardzę. Jak jest dużo zawartości ciekawej, to chętnie zawsze spróbuję, zawsze zagram. To jest fajne. Ja nie rozumiem ludzi, którzy właśnie krytykują dodatki, którzy tam jak widzą dodatek, to od razu go tam jedynkują na portalach o grach, czy tam ten. Nie mam nic przeciwko. No chyba, żeby twórcy robili jakieś wyjątkowe zdzierstwo, że tam by, nie wiem, dodali jedną broń tam na przykład, nie wiem, za 200 zł, nie? No to by była podłość, nie? Ale jeżeli robią porządne dodatki, zestawy nowych misji, właśnie potworków, broni i innych tego typu rzeczy, to moim zdaniem to jest wszystko ok. Jak ktoś nie chce, to nie musi tego kupować, jak ktoś chce, to sobie kupi, jak ktoś lubi daną grę, czy ten. I to jest w porządku moim zdaniem. Ja do dodatków kompletnie nic nie mam. No. Tak będę chciał teraz takie podsumowanie na koniec, bo będę chciał tak w tygodniu tak zrobić taką polemikę z panem Marcinem Rolą sobie. Tam chodzi o te jego wypowiedzi tam odnośnie koronki, że tam, co on tam mówi, że tam ludzie się powinni buntować przeciwko temu, czy nie. Ja trochę tak będę chciał zagrać tam takiego adwokata diabła, nie? Bo O ile ja nie jestem na przykład panem Maciakiem z telewizji CW24, który tam mówi, że władzy należy zawsze słuchać, że władzę to można naprostować jedynie przy wyborach, a później trzeba słuchać, no bo to się państwo rozwala i coś strasznego się dzieje. Ja tak nie uważam, aczkolwiek też rozumiem ludzi, którzy na przykład nie chcą się angażować w nic, nie chcą działać prospołecznie, boją się wyjść na ulicę, gdy tam władza zabiera im wolność, czy tam inne jakieś ważne wartości. No i po prostu będę chciał trochę właśnie zagrać takiego adwokata diabła, nie? Tak gdzieś zrobię taki materiał gdzieś, nie wiem, w środę może, albo może nawet i w poniedziałek. Zobaczę. Ja sobie jeszcze muszę parę filmów tam pana Marcina Roli przypomnieć, żeby wiedzieć, do czego się odnieść, nie? I tak zrobię właśnie ten materiał polemiczny. A później to nie wiem co, nie? Później pewnie jakąś sobie pogadankę albo coś, nie wiem, zobaczę. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, cześć wam.